Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Lizi, witaj.
Cześć.
Jesteś teraz zawodową freak fighterką, z gali na galę walczysz.
<laughs> No, nie to co z gali na galę, po prostu
No nie wiem, przerwy nie było nawet.
była przerwa, pół roku nie walczyłam, no.
Ale w fejmie? Jak teraz walczyłaś w fejmie na ostatnim.
A, no tak, ale no tak przez pół roku, <laughs> no wiesz, dostaję po głowie, to <laughs> komórki zostawiam w oktagonie.
Już nie pamiętasz?
Nie no, żartuję. No przez pół roku nie walczyłam, później jedna walka, teraz druga. Dobrze, że miałam tą pierwszą walkę z moją zeszłą przeciwniczką, czyli Dresiara, no, bo jestem w trybie treningowym, więc jest mi łatwiej troszeczkę, jest fajnie.
Dersiara. Ale teraz dużo cięższe wyzwanie, bo Lexy jednak po ostatniej walce z Martą Linkiewicz no mega dobrze się pokazała i zaskoczyła wiele osób, bo też długo nie walczyła. Wyzwanie w postaci Marty Linkiewicz, no to jest jednym z największych freak fightowych wyzwań dla dziewczyn chyba, co?
No tak, i mega ją szanuję za tą walkę, ale nie umniejszam sobie i uważam, że też jestem dobrą przeciwniczką i dobrze się biję.
Tak, to prawda, też zrobiłaś duży progres. A powiedz mi, Lexy jako Lexy, jakie ty masz o niej zdanie?
Szczerze mówiąc, nigdy nie byliśmy jakoś blisko ani nic. Zawsze, no jak powiedziałam na konferencji, zawsze myślałam, że nie jestem na jej poziomie, żeby ze mną walczyć, ani tam, wiesz, coś nagrywać czy coś.
Ale chodzi o poziom zasięgowy czy poziom umiejętności, jeśli chodzi o...
Poziom umiejętności też poziom jej znajomych.
Okej.
No, zawsze myślałam, że jestem jakaś gorsza. <laughs> No nie wiem, nie wiem dlaczego tak, <laughs> bo kiedyś miała takiego live'a z Wardęgą i właśnie kiedy ja zaczynałam swoją karierę, nagrywałam z Franiem, to ona wtedy powiedziała, że no ona ma fajne ciało, fajnie tańczy, ale co z tego, jak ona nie umie po polsku mówić, jak ona będzie się rozwijać w <laughs> polskim internecie, coś takiego.
Dlaczego? O! To dobrze. No, no. Mm.
I to tak zostało w mojej pamięci, może dlatego myślałam, że jestem jakaś gorsza.
To dlaczego tak, dlatego teraz tak dobrze mówisz po polsku i się szybko nauczyłaś?
Ja dobrze mówię po polsku, dlatego że mną <laughs> rządziła zemsta i chciałam odpowiedzieć każdej osobie, która mnie <laughs> obrażała. Miałam taki, wiesz, entuzjazm.
To trochę przerażające jest,
Tak, to prawda, ale tak, ale zemsta to najlepsza motywacja.
że jesteś taka mściwa. Okej. Ja pamiętam na pierwszej gali, jak się poznaliśmy na Prime, byłaś jako chyba gość i w ogóle tam wtedy nie umiałaś mówić po polsku, nie?
Tak.
A teraz to jest po prostu, nie wiem, to różnica 2 lat, 3?
2,5 roku.
2,5 roku, no.
Ale wiesz, ja tam przez pierwsze, no powiedzmy, 4 miesiące to nie mówiłam po polsku.
No dobra, a teraz o Lexy jakie masz zdanie po tym czasie?
Żadne. Nie interesuje mnie jako influencer, nie zadajemy się prywatnie, po prostu istnieje.
Okej. Czy nie przeszkadza ci ani nie?
<laughs> Nie, <laughs> żeby to też nie zabrzmiało źle, nie ma takiego, że ja jej nie lubię, całkowicie na odwrót, po prostu nie mam do niej żadnych emocji.
Mhm. No dobra, a powiedz mi jeszcze, no bo to jest najbardziej zasięgowa osoba, z którą teraz będziesz walczyła, nie? To jest, cieszysz się, że dzięki temu będziesz mogła gdzieś tam te swoje zasięgi podbić, czy na to nie patrzysz?
Tak, tak. Powiem ci, że ostatnio w ogóle te zasięgi nie grają dla mnie żadnej <laughs> roli, dlatego że nie wiem, przestało mnie w ogóle to interesować te, wiesz, dramy, kontrowersje, ja już chcę spokojnego życia.
Mm. Serio?
No, ja właśnie chcę zostać, robić swoje, ale właśnie żeby nie być taką kontrowersyjną, kłótliwą. Ja już mi się wydaje, że dojrzałam z tego wieku i nie kręci mnie to. Serio.
No to te freak fighty zmierzają w złym kierunku chyba.
Czemu? Ale ja od samego początku nie byłam taka. Po prostu ja nie daję się obrażać.
W sumie tylko z Nawcią miałaś taki mocniejszy konflikt, nie?
No, tylko z tą Natalią. No ale przy tym wszystkim to teraz też mam do niej takie, że wiesz, ni ryba, ni mięso. No po prostu istnieje, istnieje, mam wywalone.
I tak tam szacunek sobie oddałyście chyba, nie? Po walce z Nawcią.
Nie.
Nie? Nie przybiłyście piątki?
Nie. Nie.
No to mi się coś może przewidziało.
Ale czemu ja mam przybijać <laughs> piątki z osobami, którzy mnie obrażają?
Nie, myślałem, że przybił. Ja nie mówię, że ty musisz, tylko...
Ja pamiętam wszystko.
Okej, a jak oceniasz przejście z Lexy? No bo była włodarzem dużej federacji, drugiej największej w Polsce Klauta.
Mhm.
Teraz tu przychodzi jako zawodniczka.
<laughs>
Jak ty to oceniasz?
Zaraz żartuję, co ty kurwa robisz na moim ogródku? <laughs>
<laughs>
Nie, ale szczerze mówiąc,
No wiesz, była włodarzem, teraz jakby zwykłym w cudzysłowie zawodnikiem, nie?
no może ona w tej roli lepiej się czuje, jak powiedziała na konferencji i tak, no chyba, jak dobrze zrozumiałam, to chyba tak powiedziała.
A tak powiedziała? No ty nie słyszysz, co mówi Lexy, przy jednym stole siedziałyście. Już teraz nie udawaj, ty dobrze rozumiesz, co się mówi do ciebie po polsku.
<laughs> No, ale powiem tak, że nie każdy się nadaje na bycie szefem i często jest tak, że lepiej ludzie się czują w roli pracowników.
Mhm. Okej, a na konferencji coś tam podstrzepałyście się, czy nie bardzo? Jakieś szpilki były wbite?
Nie, ale wiesz, no ja nie mam do niej żadnych emocji, ona chyba do mnie też, więc nie było żadnych szpilek. Jedyne co, że wbiła szpilki w to, że ja miałam słabe przeciwniczki, ale ja nie uważam, że dziewczyny, z którymi się biłam, były słabe, bo zacznijmy od tego, że każda z nas nie jest zawodową zawodniczką i MMA, K1 i boks to w K1.
A wy się w czym bijecie? Okej, no okej.
Ale te wszystkie dyscypliny to nie jest nasze zajęcia od dzieciństwa, nie jest naszą pracą taką codzienną. I my przyszliśmy z internetu, ja przyszłam do Freak Fightów tańcząc na TikToku, więc nie uważam się za jakąś nie wiadomo co, ale też nie uważam, że dziewczyny, z którymi się biłam, na jakimś słabym poziomie. Każda się przygotowuje, każda wychodzi i każda jest silna, silna i mocna, tylko dlatego, że po prostu wychodzi i bierze w tym udział.
Okej, a powiedz mi jeszcze, bo ty jesteś zadowolona w ogóle z tej swojej ostatniej walki z Dresiarą, bo wiele osób myślało, że to się skończy dużo szybciej, że ty ją dużo szybciej pokonasz, a Dresiara jednak no, ten charakter takiej twardej głowy pokazała.
Ja właśnie nie rozumiem, skąd ludzie, dlaczego ludzie oczekiwali ode mnie szybszego zakończenia.
No bo się dobrze bijesz chyba do tego.
No dobra, dobrze się bije, ale żadna dziewczyna chyba w polskich freak fightach nie skończyła nikogo przed czasem.
No nie wiem, nie, możliwe. A nie, że szybciej po prostu, może nie, że...
No, że...
No dobra, nie wiem czemu.
No wiesz, ode mnie oczekują nokauta, czy tam, nie wiem, takiego prawego ciosa, żeby ktoś tam spadł od tego.
<laughs> Może masz rację.
Nie wydarzy się takie coś w moim przypadku, dlatego że ja nie jestem zawodowcem i nie trenuję codziennie. To nie jest jedyne zajęcie w moim życiu, które mnie jara i czym chcę się zajmować codziennie. To nie jest to. Więc osoba, która nie jest zawodowcem, nie jest w stanie kogoś wyłączyć. Po prostu. Są sposoby, na przykład w MMA udusić, coś tam, coś tam.
Nie no, jest, jak Ferrari nie jest zawodowcem, a zgasił komuś światło.
Ale faceci mają pierdolnięcia w łapie, dziewczyny nie.
No jest silny. No mają. Ty nie masz?
No ja uważam, że nie mam jak...
Ale w nodze masz. Jak high kicka sprzedaż na głowę, to...
No ale to wiesz...
Bo trafiłaś dresiarę też high kickiem chyba, nie?
No i na nami też trafiłam.
No. No.
Wiesz, pierwszy raz to przypadek, drugi już zamierzona akcja.
Ej, bo ty miałeś 3 walki, nie? Na nami?
Ja miałam już Dominika na nami na Wciadrysiara.
Czy 4? Jezu.
4.
No to ty już jesteś zawodowcem prawie, tak?
No.
Nie, no prawie tak, no.
Nie, ja nie uważam, że jestem. O kurde.
Aleksy miała 3? Natsu, Fagata, a 2 razy Natsu.
Natsu, Agata, Natsu, Paulina Hornik.
A Paulina Hornik jeszcze, dobra.
5. O jeden więcej.
Ej, to ona też nie miała, oprócz Marty Linkiewicz, to ona też nie miała jakichś mocnych przeciwniczek, nie?
No, ja nie wiem, dlaczego ją stawiam wyżej ode mnie, bo...
Już Paulina Hornik to nie jest chyba jakoś mocna zawodniczka.
No nie umniejszając jej, ale nie uważam, że no ja...
Nie mówię, ja nie mówię, że jest słaba, tylko nie mówię, że jest mocna. A widzisz, to jest różnica. Nie mówię, ja nie powiedziałem, że jest słaba, ale nie powiedziałem, że jest mocna.
No, ale ja nie uważam, że Paulina
Jest mocna.
nie, walczy lepiej ode mnie. Mi się wydaje, że...
Że ty walczysz lepiej.
Nie, mi się wydaje, że jesteśmy na tym samym poziomie.
To myślę, że troszeczkę masz wyższy poziom.
I jeszcze kiedyś robiliśmy sparingi razem.
Z Pauliną Hornik.
No. Miałam możliwość z nią się zmierzyć, więc nie.
Ja myślałem, że prędzej bym cię widział w walce z Fagatą na przykład, nie?
Mnie?
No.
Dlaczego?
No bo jeśli chodzi o umiejętności, tak mi się bardziej wydawało, że prędzej dojdzie do takiego zestawienia niż z Lexy.
No ona dla mnie jest za chuda, jest za niska i nie chciałabym się z nią bić.
A lubisz Fagatę?
Nie mam do niej uczuć.
Żadnych.
Żadnych.
Okej. A masz do kogoś uczucia?
Tak, do mojego chłopaka.
No to to jest piękne.
Shout out to my chłopak! Kocham cię!
A co ty jeszcze robisz w internecie?
<laughs>
Bo powiedziałeś, że się zajmujesz jeszcze czymś innym niż tylko walkami. To co ty robisz?
No nagrywam se. W ogóle teraz ja skupiam się na tym, żeby robić to, co mi się chce, to, co mi się podoba, czyli nie, no właśnie miałam taki epizod w swoim życiu, że chciałam robić jakieś kontrowersyjne rzeczy, pić na live'ach i w ogóle to mnie jarało, a teraz właśnie trochę się uspokoiłam i mnie jarają inne rzeczy, czyli chodzić na taniec i to wstawiać, jak tańczę high heels, to taki taniec na szpilkach, jak chodzę na twerk, to też mnie bardzo jara i bardzo to lubię.
To jest życie, nie? Wiem, wiem, no.
Jak chodzę na szycie, też to nagrywam i wstawiam. No w ogóle ostatnio też rozważam, czy nie pójść na jakieś studia, bo mi się nudzi w życiu. Te kontrowersje to nie dla mnie, ja nie jestem kłótliwa jakaś bardzo.
Byłaś. Jak cię zaczepia, tak?
Ja byłam kłótliwa, wiesz, ja ci powiem tak, było dużo kontrowersji wokół mnie, bo ja miałam 5 minut <laughs> swojej sławy, byłam na czasie i każdy chciał mnie zaczepić, żeby dostać jakichś zasięgów, bo wtedy temat o mnie był głośny.
Mhm.
Teraz już takiego nie ma i konfliktów też nie ma.
A to ty nie chcesz zaczepić teraz Lexy, żeby też mieć zasięgi? Nie, nie chce ci się?
Nie, I'm not into it. Nie, nie interesuje mnie to. Mi jest dobrze, jak ja mam teraz mniejszy zasięg, jak ja mam spokój, ja mam mniej hejtu.
A mniej kasy jest też chyba, nie?
Nie, ja mam dużo.
Nie? Dużo kasy masz?
<laughs> Ja mam dobre pieniądze.
Nie, to jak masz dużo kasy i nie robisz kontrowersji, no to super, nie?
No wiesz, ja mam swoje dobre zasięgi, mam swoich odbiorców i mi jest z tym dobrze. Ja już tam ode mnie odobserwowali jakieś kurde hejterzy, którzy mi pisali: małpa, wracaj do Afryki, na Ukrainę, jakieś.
No ile można to pisać, nie?
No właśnie, już te ludzie odeszły.
No jak nie reagujesz, to nie piszą.
No właśnie, odeszły, teraz ja mam spokój i tworzę treści, które mi się podobają, kiedy mi się podoba i nie mam presji, robię to z przyjemnością i to właśnie to, czego mi brakowało w ostatnim czasie.
No i bardzo dobrze. No dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki, Lizy, dzięki.